Historia ku przestrodze. E, Parę miesięcy temu e, zadzwoniłem na ofertę sprzedaży mieszkania, okazało się, że już jest nieaktualna i ta pani pośredniczka powiedziała, że oddzwoni do mnie, jak będzie miała coś ciekawego, gdzie można zainwestować pieniądze. I zadzwoniła kilka miesięcy później, że ma mieszkanie tip-top po remoncie, że jej klientka wyremontowała je dwa lata wcześniej, wyjechała za granicę i nie chce już wynajmować i że mogę je kupić za okazyjną cenę. Pojechałem, zobaczyłem, wszystko się zgadzało i umówiliśmy się wieczorem u tej pośredniczki, żeby podpisać umowę rezerwacyjną i powiedziała, żebym wpłacił pięćdziesiąt tysięcy złotych gotówką, gotówką, co mnie zastanowiło. Powiedziałem, że mogę wpłacić co najwyżej trzydzieści, ale przelewem. I e, kiedy dostałem umowę pośrednictwa do podpisu, okazało się, że ta pośredniczka e, nie ma nic wspólnego z firmą, która była e, na tej umowie jako mm, biuro pośrednictwa, tylko jakaś jej koleżanka. Ona nie była uprawniona do podpisu tego, tej umowy i powiedziałem, że nie podpiszę, że spotkamy się za kilka dni. Okazało się za kilka dni, że to mieszkanie y, kupił ktoś inny za tą okazyjną cenę. Natomiast y, mi to nie dawało spokoju i zacząłem grzebać po internecie i znalazłem telefon właścicielki, która była za granicą. I dzwoniłem się z nią i się okazało, że ta pośredniczka dos- dostała to mieszkanie do oferty, żeby je wynająć, a nie sprzedać i próbowała wyłudzić kilkadziesiąt tysięcy złotych. I co się finalnie okazało, to to, że miała też komornika na plecach, także uważajcie, co podpisujecie.